I gminy Staszów. Tym razem odbywa się w Grzybowie, a organizowana jest w ramach kampanii Postaw na rodzinę. Witam serdecznie przybyłych gości, pana burmistrza Romualda Garczewskiego, panią zastępcę burmistrza Henrykę Markowską, wicestarostę staszowskiego pana Michała Skotnickiego. Witam serdecznie przewodniczącego Rady Miejskiej pana Bonifacego Wojciechowskiego. Witam pana radnego i sołtysa Sielca, pana Stanisława Polniaka. Gorąco witam panią Danutę Watuk, specjalistę do spraw profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych. Witam panów, nie wiem, gdzie są panowie, Romana Karasia i pana Henryka Miśkiewicza.
Rozgrywki zapisują. Młodzieżą zapisują rozgrywki.
Witam przedstawicielkę zarządu Huty Szkła Tadeusza Wrześniaka, panią Barbarę Stachnińską. Serdecznie witam również strażaków z OSP Grzybów, OSP Tuczępy i OSP Staszów. Witam również harcerzy, którzy przyjechali do nas ze Staszowa. Witam przybyłych sołtysów z okolicznych miejscowości, opiekunów świetlic socjośrodowiskowych Tęcza z terenu gminy Staszów oraz dzieci, młodzież i rodziców, którzy przybyli na dzisiejszy nasz piknik. Chciałabym bardzo podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania dzisiejszej imprezy, szczególnie sponsorom, Urzędowi Miasta i Gminy Staszów, panu Tadeuszowi Wrześniakowi, panu Leszkowi Sojdzie, panu Leszkowi Belusiakowi i firmie Almex, panom Romanowi Karasiowi i panu Henrykowi Miśkiewiczowi za ufundowane nagrody oraz strażakom za ufundowanie nam tutaj grochówki. Na końcu pragnę gorąco podziękować pani sołtys Grzybowa, Alicji Sojdzie, panu Piotrowi Lisowi, prezesowi OSP Grzybów i wszystkim strażakom, którzy brali czynny udział w przygotowaniu dzisiejszego pikniku.
Dziękuję również Radzie Sołeckiej Grzybowa, rodzicom, dzieciom, młodzieży z Grzybowa i z Krzywołęczy, którzy także pomagali nam w przygotowaniu tej imprezy. Jeszcze raz serdecznie wszystkich witam, życzę miłej zabawy. A teraz na początek pozwólcie Państwo, że przywitają Was jeszcze nasze najmłodsze dzieci ze świetlicy, Julka i Adaś.
No na razie poprzedni.